Cześć! Witaj na kanale Rozwój Do Potęgi. Dziś porozmawiamy o czymś niezwykle ważnym. Kiedy warto się zastanowić, czy ratowanie związku ma jeszcze sens? Czy zawsze warto walczyć? A może czasami lepiej odpuścić? Za chwilę powiemy sobie o 7 sytuacjach, kiedy nie warto ratować związku. Ale zanim zaczniemy, mam dla Ciebie coś wyjątkowego. Sprawdź nasz darmowy test online, który pomoże Ci ocenić, w jakiej kondycji jest Twój związek. Link znajdziesz w opisie. A jeśli przeżywasz trudny moment, koniecznie zajrzyj do naszego e-booka Nowy początek po zawodzie miłosnym. To zbiór najlepszych technik radzenia sobie z rozstaniem i budowania lepszego życia. Szczegóły znajdziesz w opisie. Przechodzimy teraz do konkretów. Oto 7 sytuacji, w których nie warto ratować relacji. Pierwsza z nich to przemoc w związku. Jeśli w relacji występuje przemoc, fizyczna, psychiczna czy ekonomiczna, priorytetem powinno być Twoje bezpieczeństwo. Jeśli sprawca nie wykazuje chęci zmiany, nie ma mowy o zdrowej relacji. Taki związek jest toksyczny. Druga sytuacja to brak szacunku wobec partnera. Bez wzajemnego szacunku trudno mówić o miłości i partnerstwie. Może to również świadczyć o zaburzeniu osobowości jednego z partnerów. Jeśli regularnie czujesz poniżenie, lekceważenie czy manipulację, czas zastanowić się, czy to ma sens. Kolejny przypadek to powtarzające się zdrady. Jednorazowy błąd można próbować naprawić. Zdrada w długim związku to częsty problem. Jednak jeśli zdrady się powtarzają, a partner nie wykazuje chęci zmiany, jest to wyraźny sygnał, że związek nie jest traktowany poważnie. Następną oznaką, że związku nie warto ratować, jest zobojętnienie. Zobojętnienie to jeden z najbardziej dobitnych sygnałów końca relacji i świadczy o tym, że uczucie się wypaliło. Jeśli partner przestaje cię obchodzić lub odwrotnie, trudno będzie odbudować dawne uczucia. Piąta sytuacja dotyczy braku chęci naprawy związku. Związek można ratować tylko wtedy, gdy obie strony tego chcą. Jeśli tylko ty się starasz, a partner nie podejmuje żadnych działań, nie da się zbudować przyszłości. Kolejny powód rozpadu związków to sprzeczne cele i wartości. Różnice w kluczowych sprawach, takich jak podejście do rodziny, religii, finansów czy stylu życia, mogą być przeszkodą nie do pokonania. Kompromis w takich kwestiach jest konieczny, by relacja przetrwała, a wspólna wizja przyszłości to podstawa budowania trwałego związku.
Ostatni sygnał, o którym powiemy, to poczucie nieszczęścia. Odpowiedz sobie na pytanie, czy ten związek daje mi szczęście? Czy jeśli go zakończę, poczuję ulgę? Jeśli związek jest źródłem ciągłego smutku, frustracji czy samotności, a żadne próby poprawy nie przynoszą efektu, może to oznaczać, że jego potencjał się wyczerpał. Podobne zasady dotyczą małżeństw, choć bywają one bardziej skomplikowane. W grę wchodzi bowiem zazwyczaj rozpad rodziny. Jednak gdy dwoje ludzi żyje w ciągłym poczuciu nieszczęścia, a wszystkie próby naprawy zawiodły, rozwód lub separacja mogą okazać się najlepszym rozwiązaniem. Pamiętaj, że decyzja o zakończeniu związku nigdy nie jest łatwa, ale czasem może być konieczna, by odzyskać swoje szczęście i spokój. Jeśli czujesz, że potrzebujesz wsparcia, pobierz nasz e-book Nowy początek po zawodzie miłosnym i dowiedz się, jak poradzić sobie z rozstaniem. To wszystko na dziś. Dziękuję Ci za obejrzenie tego wideo do końca. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału, zostawić łapki w górę i napisać w komentarzach, co o tym myślisz. Do zobaczenia w kolejnym filmie.